Przerabiam, przerabiam, ścian nie przestawiam, dodaję mebelki, wymieniam kibelki, maluję kafelki, wkładam małym lub wielkim i z pustej rudery ze szczyptą fuszery powstaje chałupa dla jakiegoś przygłupa. Nie no, normalna, chałupa grywalna, pobierasz i grasz, gotowe już masz. Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj sobie pomeblujemy kolejny dom. Tym razem naszym celem jest umeblowanie tego domu za aż 100 tysięcy simoleonów, to znaczy, żeby ta parcela była właśnie tyle warta. Nie jest to wcale takie proste, bo akurat nie chcę tutaj robić żadnej specjalnej dobudówki, nie wiem, kolejnego piętra czy coś w tym stylu. W tej serii chodzi o to, żeby ten domek, który rzeczywiście dostajemy na wejściu, był podobny do tego, co finalnie się wydarzyło. Po prostu są dołożone różne meble. Jest ten dom po prostu bardziej pełniejszy, lepiej przemyślany, nie powiedziałabym, bo jednak nie ruszałam tutaj ścian i tak dalej, drzwi, no ale po prostu jest może ciekawszy, tak bym to nazwała. No i przynajmniej gotowy od razu do zamieszkania, ale skoro 100 tysięcy simoleonów, to nie jest to domek startowy, jest to dom dla bardzo bogatego sima. Zresztą zobaczycie za chwilę. Na początku musiałam w ogóle się rozejrzeć po tych pokojach, zastanowić się, jak właściwie chciałabym urządzić. Też spotkałam tutaj nieciekawe ułożenie drzwi, mianowicie, że kuchnia jest w ogóle taka przejściowa, to nawet nie jest osobne pomieszczenie i mamy też wyjście na taras tej kuchni i wyjście do dwóch pokojów, a łazienka też ma dwie pary drzwi. To jest dosłownie to, co pisaliście mi w komentarzach pod poprzednim filmem, jak Maxis w ogóle tworzył te domy. I o ile byliście całkiem zadowoleni z bryły, to właśnie kwestie drzwi, nadmiernych drzwi, były też dosyć mocno poruszane przez was, więc tak przychylam się do tego jak najbardziej, drzwi jest za dużo i nie rozumiem trochę tego, że wychodzisz z pokoju i jesteś od razu w kuchni, zamiast, nie wiem, w jakimś korytarzu, w jakimś salonie, cokolwiek. Dziwny układ tego domu, nie jest to mój ulubiony domek. Zresztą w końcu padnie na ten mój ulubiony, pokażę wam, który to był. Też mały, ale no nie ten. <laughs> W każdym razie stwierdziłam, że dobra, w tej serii chodzi o to, żeby meblować wszystkie domki po kolei, jest ich chyba 12, więc po prostu nie narzekamy, tylko meblujemy. Jeżeli chodzi o w ogóle styl, jaki tutaj zastosowałam, chociaż to za dużo powiedziane, bo wiecie, ja nie jestem projektantką wnętrz, ja nie byłam na jakimś ASP, Mi z plastyki jakoś super nie szło, w sensie byłam w stanie jakieś podstawowe rysunki zrobić, ale jeżeli chodzi o historię sztuki, o style i tak dalej, nie mam o tym zielonego pojęcia, nie oszukujmy się, więc po prostu wnętrze tego mieszkania będzie takie lekko starodawne, trochę takie babciowe, nie takie zupełnie babciowe, że nie wiem, koguciki i kwiatuszki w każdym rogu, ale to będzie takie odświeżone stare mieszkanie, czyli po prostu te meble raczej będą nawiązywać do minionych lat. Natomiast ściany chyba raczej będę pozostawiała właśnie takie jasne, gładkie, tak samo podłoga. Nie będzie tu też jakoś wielu dodatków. Roślinność na pewno się pojawi, bo to jest coś, co bardzo lubię, zarówno we wnętrzach simowych, jak i w moich własnych, no bo to jednak uprzytulnia, także tutaj taki styl, powiedzmy, zastosujemy, nawet nie ma to nazwy, w sensie wiem, że są style cottage i tak dalej, ale ten nie ma nazwy. <laughs> No tutaj widzę, że zastosowałam też taki piekarnik, który bardzo jest babciowy, aż w drugą stronę trochę przegięta pała, ale wiem, po prostu chodziło o kolor, tak jak wam mówiłam w poprzednim filmiku tego typu, że czasem forma czy styl nie do końca pasuje, ale pasuje kolor, a gramy bez custom contentu, więc no jest jak jest. Ważne, że w miarę pasuje, że ten dom jest w miarę spójny, właśnie to też mi się zawsze podobało w mieszkaniach gdzieś tam, które podpatrywałam w internecie, jakieś speed buildy i tak dalej, albo nawet we własnym mieszkaniu, gdzie jest taka spójność kolorystyczna całego mieszkania. To mi się mega podoba, bo pamiętam, że jak byłam młodsza, to często budowałam te domy tak, że każdy pokój był z innej parafii, nie? Jeden pokój był super luksusowy, drugi był super nowoczesny, na przykład łazienki były super nowoczesne, nie wiem, jakieś tam sypialnie były starodawne, bo to łóżko takie najdroższe to jest takie w takim stylu raczej dawnym. Po prostu co pomieszczenie to inny świat. Nastolatkom zawsze robiłam hardkorowe pomieszczenia, pod tym względem, że tam były zawsze mnóstwo kolorów, taka po prostu żarówa. Te wszystkie akcesoria, które tutaj mam w tym pakiecie, akcesoria do domu, nie wiem, rodzinna rozrywka, o tak to się nazywało. To ja po prostu korzystałam z tych wszystkich zamkowych łóżek, z jakichś tam wyścigówek i tak dalej. Ja to wszystko stosowałam, także po prostu co pokój to był zupełnie z innej parafii. Teraz się staram, żeby to było w miarę spójne. No nie zawsze to wychodzi, ale tak wiecie, chociaż mniej więcej, żeby nagle, nie wiem, jak sypialnia jest w starodawnym stylu, to żeby nie odwalić super nowoczesnego salonu, no bo to będzie trochę dziwnie wyglądało. Chyba że Chyba że dopiszę się do tego jakąś historię. Typu, tutaj po prostu mieszka jakaś osoba, która lubi taki styl, nie wiem, czy jest starsza, może po prostu, nie wiem, kupiła te meble na wyprzedaży, cokolwiek, a reszta domu jest nowoczesna, bo nie wiem, zajmował się tym ktoś inny, bo to jest jego mieszkanie, bla, bla, bla. No wiadomo, historię zawsze można dopowiedzieć, ale jak historii nie ma, no to wolę, żeby była spójna. Dobra, wracamy do domu. Na razie, jak widzicie, idziemy w krem, idziemy w ciepłe tony i też na pewno, gdybym mogła tutaj wybrać rodzaj światła, to zresztą, czy da się tu wybrać rodzaj światła? Może i się da, już nawet nie pamiętam. W każdym razie na pewno ciepłe światło by się tutaj przydało. I powiem Wam, że w ogóle rodzaj światła w danym pomieszczeniu jest mega ważny. Ja sobie nie zdawałam do końca z tego sprawy, dlatego że zawsze w moim domu było ciepłe światło i wydawało mi się, że po prostu takie jest światło, że jak kupujesz żarówkę, to masz po prostu ciepłe światło. No takie normalne, nawet nie wiedziałam, że to jest ciepły odcień. Wydawał mi się taki zwykły, no żarówka daje takie światło. Dopóki nie przeprowadziłam się do tego mieszkania, w którym jestem obecnie i tutaj ten kontrast jest ogromny. Na przykład w sypialni mam bardzo ciepłe oświetlenie, zarówno te górne, jak i dwie lampki przy łóżku. One dają takie bardzo ciepłe światło i też fajne jest w tych lampkach przy łóżku to, że można sobie regulować jasność tego światła, że można bardziej przygasić, wiecie, jak już jest bliżej snu albo bliżej innych chwil, a można sobie to <laughs> pojaśnić. <laughs> Przepraszam. Natomiast w salonie mam oświetlenie zimne i powiem Wam, że trochę mnie to przytłoczyło, bo jest takie zimne, że masz wrażenie, jakbyś był w jakimś korytarzu, na jakiejś, nie wiem, sali szpitalnej. Bardzo, bardzo dziwne światło. I też przypomniało mi się od razu, że w Gdańsku jest taka pewna ulica, na której jest mega nowoczesne oświetlenie i ono daje właśnie białe światło. Ja jak przechodzę koło tych lamp, to mam wrażenie, że jestem jakimś uciekinierem z więzienia i po prostu te snopy białego światła wprawiają mnie w taki dyskomfort, jakbym była w jakimś mieście przyszłości, w jakimś zakładzie. Bardzo dziwne. Więc jak się okazuje, rodzaj światła ma ogromne znaczenie. Widzę, że po renderowaniu ktoś mnie w ogóle pytał, ile procent mam tutaj ustawionej szybkości tego obrazu. To jest około 400%, natomiast często też wycinam niektóre fragmenty albo przyspieszam jeszcze nawet do 500, zależy od tego, jak szybko stawiam obiekty, bo generalnie powiem tak, jeżeli chodzi o przyspieszanie obrazu, to zależy, ile się dzieje na ekranie. Na przykład teraz, jak tylko zmieniam kolory i się zastanawiam, co mogę położyć i co pasuje, to wiadomo, może być większe przyspieszenie, natomiast jakbym latała z kąta w kąt, no to lepiej trochę zwolnić, więc No zależnie od tego, jak szybko budujecie, jak szybko podejmujecie decyzje. I właśnie u mnie te decyzje przebiegają dosyć trudno. Ja generalnie budując tutaj dla Was staram się nie spieszyć. Buduję to tak, jak zawsze sobie sama budowałam, w takim wolnym tempie. Ja sobie muszę poprzymierzać te meble, muszę się zastanowić, muszę sobie popatrzeć i tak dalej. Więc tutaj starałam się nie spieszyć, ale przez to no czasami niektóre pomieszczenia są bardzo wydłużone, że na przykład, nie wiem, 10 razy podnoszę to samo łóżko, przestawiam szafkę z lewej na prawą, z lewej na prawą, z lewej na prawą, nie mogę się zdecydować. Więc tutaj jest dużo takich zbędnych ruchów w tym filmie i widzę, że po wyrenderowaniu on zajmuje pół godziny. Ja mam nadzieję, że jeszcze go trochę skrócę, tak do tych 20 minut, bo no kurczę, nie wiem, kto to będzie przez pół godziny oglądał. <laughs> Zwłaszcza, że tych decyzji tutaj naprawdę było mnóstwo. A ja też nie jestem osobą, która zbyt szybko podejmuje decyzje. U mnie to jest zawsze proces. To trwa. I właśnie każdy, kto mnie zna jakoś bardziej, wie, że ja generalnie potrzebuję czasu na decyzję i to potrafi naprawdę bardzo dużo zająć. Na przykład, jeżeli muszę kupić drukarkę, bo ostatnio stanęłam przed takim wyzwaniem, w ogóle z drukarką, sorry za off-top, ale no, co ja mam gadać? Pół godziny filmu o budowaniu jednego domu, no, <laughs> kurka wodna. Więc a propos drukarki. Przeprowadziłam się do Gdańska w związku ze studiami i pożegnałam się w związku z tym z drukarką, która została w domu. No tata używał drukarki i tak dalej, no przecież nie zabiorę im drukarki. Stwierdziłam, że dobra, ja sobie bez drukarki poradzę, to na pewno nie jest taki problem, no może ją kupię, no jeszcze nie wiem, jeszcze się zastanowię, ale raczej nie, po co, dam sobie radę i tak dalej. Tak mijały lata. I tego drukowania podczas studiów było bardzo dużo. Musieliśmy drukować różnego typu kserówki, jakieś tam notatki, jakieś karty pracy, niektóre slajdy trzeba było drukować. Po prostu drukowania było od groma. I zanim się zorientowałam, że jednak dobrze byłoby kupić drukarkę, to już było trochę za późno, bo skończyły się studia i sobie myślę, dobra, to ja już nie kupuję tej drukarki, koniec ze studiami, na pewno nie będzie mi potrzebna drukarka, po czym co chwilę trzeba coś wydrukować, po prostu co chwilę, nie? Tutaj wyniki badań muszę wydrukować, tutaj umowę adopcyjną muszę wydrukować, tutaj chłopak też musi jakieś papiery nagle, jakieś skierowania, jakieś dokumenty trzeba zawieźć, a najpierw trzeba je wydrukować. Do angielskiego chcę sobie jakiś test sprawdzić, oczywiście mogłabym to zrobić na ekranie i patrzeć i pisać po prostu z komputerem, ale wolałabym się oderwać na ten czas od komputera, więc też trzeba wydrukować i po prostu zawsze się coś znajdzie, co trzeba wydrukować, więc kupiłam w końcu drukarkę.
I proces zakupowy był trochę długi, bo czytałam opinie, sprawdzałam i tak dalej. Nie był aż tak długi, muszę przyznać, bo najbardziej kierowałam się ceną, po prostu stwierdziłam, że dobra, byle żeby była tania i mam gdzieś <laughs> całą resztę. Natomiast bardzo często te researche trwają i trwają. Ostatnio na przykład robiłam albumy, takie wklejane. Wklejacie tam zdjęcia, nie wiem, jakieś tam napisy robicie, przypominacie sobie różne daty, tam wpisujecie jakieś cytaty śmieszne albo i nie, różne rzeczy. No i między innymi do tego albumu były potrzebne naklejki. Chryste Panie, 8 godzin wybierałam naklejki, które będziemy wklejać do tego albumu. I najlepsze jest to, że po tych 8 godzinach, jak zamówiłam te naklejki, one przyszły i ja je zaczęłam wklejać, to okazało się, że zamówiłam ich za mało, mimo że i tak ich było sporo. I muszę znowu domówić naklejki. Stanęło na tym, że zaczęłam je ponownie wybierać i znowu zeszło mi na to 4 godziny i ja się po prostu poddałam z wybieraniem tych naklejek. Na razie nie wybieram żadnych naklejek, stwierdziłam, że dobra, trzeba odłożyć to w czasie, bo moje procesy zakupowe trwają zbyt długo, ale rzeczywiście są takie rzeczy, które trochę czasu zajmują i podejmowanie decyzji u mnie nie jest proste. Inny przykład, kupowałam karmę albo jakieś inne rzeczy, no to zanim ja ją wybrałam, przeczytałam opinię, sprawdziłam w 10 miejscach, gdzie by było najtaniej, licząc z dostawą, zastanowiłam się, co jeszcze ma ten sprzedający, co mogłabym od niego kupić, bo jeżeli ten nie ma nic dodatkowego, a brakuje mi do tej darmowej wysyłki, to może kupię od innego, a on ma inny asortyment. Przeglądam po prostu 10 sprzedających, którzy sprzedają ten sam produkt i sprawdzam, co jeszcze mają, żeby była darmowa wysyłka. Po prostu to zajmuje kawał czasu, że naprawdę wow. U mnie zakupy to jest ogromne, ogromne przedsięwzięcie. Zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj. No i tutaj wracając do tego, co widzimy na ekranie, zależało mi na tym, żeby właśnie było tak przyjemnie tutaj. No i wiadomo, meble, które chcemy wykorzystać, najlepiej się sprawdzają właśnie w takich starszych stylach, jeśli chodzi o dwójeczkę, bo ten wybór nowoczesnych mebli wcale nie jest taki duży. A w dodatku nawet mi się przypomniał taki komentarz pod filmem ze stylem futurystycznym, że ten styl futurystyczny tak naprawdę już nie jest futurystyczny. Widać taki old school w tym futuryzmie. Widać, że to było po prostu kiedyś robione z myślą, że o, tak będzie przyszłość wyglądała, a później wyglądała zupełnie inaczej. No i właśnie, a propos budowania, chciałam sobie tutaj dorobić taki taras, żeby się też coś działo.
Zresztą co jakiś czas sprawdzałam też koszt domu i okazywało się, że no niestety jest nadal bardzo tani, więc stwierdziłam, że skoro już w tym domu za bardzo nie ma co stawiać, to zrobię wypasiony ogródek. I ten ogródek będzie naprawdę wypasiony. Możecie się zastanowić, co w nim będzie i tam prawdopodobnie to będzie. <laughs> Napiszcie, w ogóle to by było śmieszne. Jakbyście napisali, czego się spodziewacie w tym ogródku i zobaczymy, czy faktycznie będzie w tym ogródku właśnie ta rzecz. Jeśli po prostu macie wolną rękę, żeby napisać, to zapraszam. Zawsze to jakiś zasięg, słuchajcie, zawsze coś. <laughs> Dobrze, a tymczasem wracając do ogrodu, zaczęłam obserwować różne roślinki, które mam do wyboru, bo tak jak wiemy, nie ma ich za dużo, a chciałam wykorzystać na maksa to, co nam ten Maxis daje. Na maksa! <laughs> Maxis. O matko, to się wszystko łączy. Kto wie, czy dlatego Maxis nie nazywa się Maxis? Że maksymalne, że dużo, że zyski. Kto wie, kto wie. Aż mam ochotę teraz googlować, skąd się wzięła ta nazwa Maxis. W sumie znalazłam coś o tym. Jeff Brown, który był właśnie współzałożycielem, oprócz Willa Wrighta, tego Maxisa, wymagał, żeby nazwa się składała od 5 do 7 liter, nic nie znaczyła, była łatwa do zapamiętania i zawierała literki X, Z albo Q. I właśnie nazwa Maxis była wymyślona przez ojca tego Browna. Ciekawe. W ogóle też tak macie, że czasami się zastanawiacie nad jakimiś takimi rzeczami i później musicie to wygooglować, bo inaczej nie da się spać, ani żyć, ani myśleć o czymkolwiek innym. Ja tak czasem mam. Na przykład ostatnio się zastanawiałam, czy gryzonie puszczają bąki. I znalazłam taką informację. No nie sprawdzałam tego, wiecie, w badaniach i tak dalej, po prostu gdzieś tam na stronce jakiejś anglojęzycznej, że w przypadku myszy one nie bekają i nie pierdzą. Nie wiem, na ile to jest w ogóle legitne źródło, ale takie coś znalazłam, także same ciekawostki w tym filmie. Może jednak skupię się na tym, co jest na ekranie. Jeżeli ktoś napisał, że zmieści się tutaj parking, no to miał rację, w sensie parking, po prostu podjazd dla jednego auta. Jeżeli ktoś napisał, że będzie drugi taras, to również <laughs> miał oczywiście rację. A na tym tarasie wspaniałe jacuzzi razem z barkiem. Także naprawdę tutaj powstaje taki kompleks wypoczynkowy. Czego się nie da zmieścić w mieszkaniu, zmieścimy obok. Jeżeli ktoś napisał, że będzie tutaj miejsce na basen, to również miał rację. Także jacuzzi.
Jacuzzi, basen, barek, podjazd na auto i to jeszcze nie wszystko. Są też kaktusy. Tak, jest również staw. Staw, który w dodatku będzie miał pomost, także naprawdę tutaj jest upchanie tych wszystkich przedmiotów na przestrzeni niesamowite. Z jednej strony całkiem romantyczne to oczko wodne, wiecie, można posiedzieć nad wodą, zastanowić się nad sobą. <laughs> No i jest też sporo zieleni, mimo że mamy tutaj niby pustynię, to jednak się zazieleniło. Powiedzmy, że właściciel tego domu po prostu to podlewa. O, wiem, to oczko wodne jest tak głębokie, że on się tam dokopał do jakiegoś źródła i dlatego mamy tutaj wodę. To nie jest tak, że on po prostu codziennie musi napełniać. To płynie z głębi ziemi. Jeżeli ktoś napisał, że zmieści się tutaj fontanna, to również miał rację. Jeśli ktoś napisał o dużej ilości kwiatów, również checked. Tak, mamy też hamak. I to ten śmieszniejszy z tymi palmami, więc naprawdę jest tutaj mnóstwo rzeczy. Zresztą fontanny są dwie, więc to sporo fontann. Fontann. <laughs> Jak na jeden dom, nie sądzicie? Dobrze, przewinę trochę, bo tak naprawdę bardzo długo się zastanawiam nad postawieniem jakiegoś jednego czy dwóch obiektów. Generalnie do ogródka dodałam różnego typu oświetlenie, no i na bieżąco monitorowałam, ile jest wart ten dom, aż do momentu, kiedy doszłam do idealnych 100 tysięcy, także udało się. No i teraz taki ostatni rzut oka na cały domek. Salon w takim jagodowym <laughs> kolorze, można powiedzieć. Pozostałe sypialnie bardziej kremowe. Plusem jest to, że dom jest naprawdę mocno zagospodarowany, że nawet ta przestrzeń wokół domu jest po prostu na maksa <laughs> wciśnięta, wykorzystana, ale to fajnie. Ja lubię grać właśnie w takich domach, które są bardzo wypełnione i widać, że ktoś tutaj więcej swojego wolnego czasu poświęcił niż tylko wrzucił kilka mebli i to wszystko. Pozdrawiam EA Games. <laughs> Tak się nie buduje relacji biznesowych. Na ten moment życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając ten film. Może to Was jakoś zainspirowało. Może też będziecie chcieli, albo już to robiliście, przerabiać maxisowe domki. Zachęcam. Zapraszam również do pobierania tego domku, bo jest bez custom contentu. Będzie w folderze z moimi domkami, czyli w opisie. A tymczasem dziękuję i do widzenia!